No hej, hej, cześć, cześć wszystkim, Tom Gac z tej strony, witam Was na moim kanale. Dzisiaj porozmawiamy sobie o bardzo fajnym temacie, jak wyjść z friendzona krok po kroku, dostaniesz gotową strategię, której będziesz mógł po prostu sobie użyć. I zanim przejdziemy sobie do głównego tematu, dlaczego mogę Ci w ogóle o tym mówić, dlaczego powinieneś mnie słuchać, przede wszystkim myślę, że opinie moich podopiecznych, obecnych i przeszłych najlepiej się o tym wyrażą. Przede wszystkim zapraszam Cię do, na mojego Instagrama, gdzie jestem bardziej aktywny niż na YouTubie. Możesz zobaczyć sobie w różnych relacjach, jak pracuję z podopiecznymi jeden na jeden. Również często na relacjach dwudziestoczterogodzinnych udostępniam moją pracę z klientami oraz ogólnie moje życie, więc myślę, że będziesz mógł je też w ten sposób bardziej lepiej poznać. Na posty są też posty z opiniami moich podopiecznych, możesz sobie skorzystać, zobaczyć, jak z nimi spędziłem na przykład wakacje w Egipcie, czy zobaczyć inny content, którego nie udostępniam tutaj na YouTubie. Więc myślę, że fajnie. W swojej grupie mentoringowej aktualnie mam osiemnaście osób i tutaj też zapraszam do sprawdzenia strony z opiniami moich podopiecznych. Link do niej też znajdziesz w opisie pod tym wideo. Opinie są wideo, opinie są M P trzy, S M S-y, czy jakie dostaję, czy maile, jakie dostaję od moich podopiecznych. A swój kanał na YouTubie, na którym obecnie jesteś, prowadzę już od piętnastego maja dwa tysiące dwudziestego roku. Łączna liczba wyświetleń moich filmów to prawie pięćset tysięcy, czterysta czterdzieści ponad filmów udostępniłem w tym czasie i trzy tysiące subskrybentów zgromadziłem przez ten czas. Będzie mi bardzo miło, jeśli dołączysz do tego zacnego grona tych subskrybentów. Ok, więc jeśli już wiesz, że jestem kwalifikowany, żeby Ci o tym wszystkim mówić, bo być może jesteś pierwszy raz na moim kanale, przejdźmy sobie do głównego tematu, czyli jak wyjść z friendzona krok po kroku. Zacznijmy sobie przede wszystkim od początku. Jak aktualnie postrzega Cię kobieta i dlaczego takiego Cię postrzega kobieta, Twoja przyjaciółka, koleżanka z pracy? Oczywiście we friendzona mogłeś wpaść z koleżanką, nie wiem, z pracy, ze szkoły, z, czy po prostu jakąś tam koleżanką. Wszedłeś, spotkałeś się z kobietą, Ty myślałeś, że będzie coś z tego więcej, liczyłeś na to, a stałeś się dla niej fajnym kolegą i spotykacie się, rozmawiacie ze sobą, nie ma problemu, żeby ona do Ciebie zadzwoniła i tak dalej, ale ale jesteś dla niej tylko fajnym przyjacielem, ona powiedziała, że jesteś super przyjacielem, że nic z tego nie będzie, być może nawet próbowałeś, żeby z tego było coś więcej, ale ona powiedziała nie, daj spokój, my jesteśmy świetnymi przyjaciółmi, jesteś super facetem, ale nie chciałabym niszczyć naszej przyjaźni czy coś tego typu. Tak jesteś aktualnie postrzegany. Dlaczego jesteś tak aktualnie postrzegany? Powodów może być kilka, natomiast jednym z takich głównych powodów jest to, że przede wszystkim nie wprowadziłeś w odpowiednim ku temu momencie seksualności, nie sprawiłeś, żeby ona poczuła do ciebie tą taką seksualną energię, tak? Czyli no nie wprowadziłeś przede wszystkim seksualności, no bo czym się różni relacja przyjaciel od relacja, relacja damsko-męska, związek na przykład. No zobacz, relacja przyjacielska to jest tak, mężczyzna, kobieta ze sobą rozmawiają, piszą, mają zawsze dla siebie czas, żeby się spotkać, nie mają przed sobą powiedzmy tajemnic, są ze sobą szczerzy, chcą dla siebie jak najlepiej, tak? Jak wygląda relacja związkowa mężczyzna-kobieta? Też dokładnie tak samo. Kobieta dla mężczyzny, jeśli się kochają, no to chcą dla siebie jak najlepiej, są wobec siebie szczerzy, no, spotykają ze sobą siebie, się spędzą, spędzają fajnie czas, chodzą na randki i tak dalej, i tak dalej, nie? Czyli powiedzmy jest mniej więcej to samo, nie? Mniej więcej jest to samo, wiadomo, są jakieś mankamenty, ale czym to, czym to się różni? Przede wszystkim, no różni się tym, że kobieta w związku z mężczyzną uprawia seks. Przyjaciele tego nie uprawiają, tak? Ale żeby ten seks można było uprawiać, to trzeba było wcześniej tą seksualność wprowadzić. Dotyk, pocałunek, tekst seksualny i tak dalej. I ty, jeśli po prostu nie wprowadzisz tego w odpowiednim ku temu momencie, to ty po prostu stajesz się dla kobiety mm, albo facetem bezjajecznym, no bo ona sobie, bo ona przecież ciebie nie pocałuje, ona ciebie za y, przyrodzenie nie dotknie, tak? E, a przynajmniej nie w większości przypadków. Mm, więc jeśli ty tego nie zrobisz, no to po prostu kobieta sobie myśli, kurczę, co on nie, nie wykonuje żadnych ruchów, dobra, nie to nie. Może, się, może chce zostać tylko moim przyjacielem i już wpadasz do friendzony, tak? Albo może po prostu pomyśleć sobie, dobra, on chyba chce czegoś więcej, ale boi się tego wykonać, przecież ja go nie pocałuję. On nie ma jaj, on nie, nie jest w ogóle seksualnie wartościowy. Nie, nie jestem nim zainteresowana i straci to zainteresowanie. I tak to po prostu wygląda. I jeśli ty chcesz tego uniknąć, przede wszystkim chcesz uniknąć łatki wpadnięcia do friendzona, ty musisz przede wszystkim wprowadzić tą seksualność. No, tą seksualność musisz wprowadzić i pamiętaj, że zawsze w relacji ogólnie z kobietą zawsze jest lepiej zrobić dwa, o krok za dużo, czy tam dwa kroki za dużo, niż krok za mało. Dlaczego? Bo jak zrobisz dwa kroki za dużo, to może na jakiś czas relacja się skończy, ale i tak zostaniesz zapamiętany w oczach kobiety jako seksualnie wartościowy facet, męski facet, facet z jajem. Jest to dużo lepsza perspektywa, żeby tak na ciebie kobieta patrzyła, niż jeśli ty miałbyś być zapamiętany jako facet bezjajeczny, bez jaj, bez seksualnej wartości lub facet, który się boi, że tak powiem, z kobietą no, w dobrym kierunku pójść, nie? Więc zawsze lepiej jest być, zrobić dwa kroki za dużo niż krok za mało. I teraz, natomiast, jeśli jesteś już w tym friendzonie z przyjaciółką, koleżanką, chcesz z tego, z tego friendzona wyjść, dostaniesz ode mnie teraz gotową strategię z życia wziętą, dosłownie z życia wziętą. Ja to stosuję, ja to stosowałem, stosują to moi podopieczni, więc no naprawdę fajna wiedza. Przede wszystkim zacznijmy sobie od tego, że ty musisz wprowadzać tak zwany komplement seksualny, bo prawda jest taka, że ty do tej pory nie wprowadził, nie wprowadzałeś prawdopodobnie żadnych komplementów seksualnych co do kobiety. Czyli teraz jak się po prostu spotykasz ze swoją przyjaciółką, możesz jej powiedzieć na następnym spotkaniu, ale ty fajnie wyglądasz, ale ty seksownie wyglądasz, ale masz fajne te rajstopki, pasują ci, częściej powinna się zakładać. No powiem ci szczerze, że Karolina, coś się w tobie zmieniło. E, jeszcze nie wiem co, ale jakoś tak mm, mm, i tak inaczej na ciebie patrzę, tak sexy wyglądasz, wiesz? Coś takiego, tak? Nawet taki komplement po prostu seksualny, nie? I pamiętaj, że ty w relacji, jako że ty jesteś w relacji przy, przyjacielskiej, ty masz większe przyzwolenie na takie rzeczy, bo rzeczywiście, jeśli by facet na pierwszym spotkaniu kobiecie powiedział, że seksownie wygląda, to by nie zadzia- to by było dla niej może dziwne, nie? Nie, to by jej się mogło nie spodobać, ale ty jako przyjaciel masz większe przyzwolenie na takie rzeczy i ty jak powiesz do swojej przyjaciółki, że no, ale ty seksownie wyglądasz, mm, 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 gdybym nie był twoim przyjacielem, to teraz bym się, bym się na ciebie rzucił. E, Jeśli ty to powiesz, to ona sobie pomyśli, weź, przestań, głupi jesteś, co ty w ogóle gadasz, nie? Ale ona odbierze to jako żart, ona w ogóle nie odbierze tego jako yy, nie wiadomo co, nie? I to będzie pod jej takimi radarami, radarami, radarami ochronnymi, bo ty jesteś jej przyjacielem, ty masz większe przyzwolenie na, na tego typu rzeczy. E, I to jest to. E, na, oczywiście też, więc od tego zacznij, od tych komplementów seksualnych, tak? Następnie wspólny taniec w klubie. Na pewno jak jesteś przyjacielem, czasem chodzicie sobie do klubu potańczyć, a jak nie, no to za, zainicjuj takie spotkanie, powiedz, słuchaj, może byśmy poszli do jakiegoś klubu potańczyć, coś tego typu, nie? To też nie jest jakby nic, nic dziwnego, przyjaciele normalnie chodzą ze sobą do klubu potańczyć, nawet wiesz, niektórzy przyjaciele, relacja damsko-męska, znaczy przyjaciele kobieta-mężczyzna jeżdżą ze sobą wspólnie na wakacjach, też takie przykłady się zdarzają, więc, więc też pójście do klubu z przyjaciółką nie jest niczym innym, niczym dziwnym. Pamiętaj, i w tym klubie nie tańcz, wiesz, odosobniony od niej, czy nie zajmuj się czymś innym, bo jeśli ty chcesz ją po prostu, że tak powiem, coś z nią zrobić, no to ty po prostu też nie możesz, że tak powiem, pójść sobie gdzieś indziej, bo zaraz inny facet ją przejmie, a ona, jako że to jest twoja przyjaciółka, no to ona chętnie z tym na przykład facetem sobie pogada, pośmieszkuje i ty już jesteś na straconej pozycji. Natomiast, a jeśli ty też będziesz ją na dystans trzymał, to nie wprowadzisz tej seksualności. W klubie jest większe przyzwolenie na dotyk, na nawet na pocałunki, no często jest, wiesz, że w klubie ludzie się znają chwilę i zaraz się liżą, po prostu facet połyka kobietę, nie? Dosłownie, <laughs> albo w przenośni. No i więc też ten wspólny, ten przyzwolenie na dotyk jest, warto z tego skorzystać. Też nie będzie niczym dziwnym, szczególnie jak ona się trochę podpije, ty się trochę podpijesz, trochę więcej odwagi będzie u niej, że tak powiem, też mechanizmy obronne się, że tak powiem, trochę unormują, no to no to też nie będzie niczym dziwnym to, że ty do niej podchodzisz, tańczysz, z nią rozmawiasz, wiesz, dotykasz ją, ją za bioderka złap, poruszaj jej bioderkami, tak, troszkę przytul się powiedzmy do niej i tak dalej. To nie będzie niczym normalnym, będzie to coś całkowicie normalnego. Powtarzam, ty jesteś jej przyjacielem, masz większe przyzwolenie na takie rzeczy, nie będzie to dla niej niczym dziwnym. Następnie eskalacja dotykiem, triki, triki, jakie możesz tutaj zastosować. No na przykład, wiesz, możesz przede wszystkim, bo ty też pewnie jako przyjaciel nie dotykasz tak często kobiety, a jak dotykasz, to dotykasz w ten sposób. To jak ty musisz ją dotykać, to ty musisz dotykać ją w wolny sposób. Na przykład możesz jej powiedzieć, że no słuchaj, nie wiem czy wiesz, ale ja to kiedyś ukończyłem kurs masażu, to było dawno temu, ale, ale ukończyłem, tak? Mówię, fajnie, fajnie, to może kiedyś zrobisz masaż. No mówię, jasne, czemu nie? I nawet ona może być może da ci zrobić, żebyś zrobił jej masaż, w końcu jesteś jej przyjacielem, ona nie patrzy na to w kontekście relacji damsko-męskiej, nie? Ona patrzy to, że jesteś po prostu jej przyjacielem. Możesz też zrobić tak, żeby dała ci rękę, e, dłonie i wymasujesz jej dłonie, na przykład jak jesteście u niej, u ciebie lub na jakimś wyjściu waszym wspólnym, wymasujesz po prostu jej dłonie, tak? E, ty równie dobrze mogłeś nigdy nie, nie tak, po prostu jakoś tam masujesz, nie? Byle jak. E, pomów jej w międzyczasie, żeby ona jeszcze zamknęła oczy. Ty mogłeś nigdy w życiu nie być na żadnym kursie masażu, nieważne, chodzi po prostu o historię, e, jaką wytworzysz. Mm, możesz też na przykład zrobić, żeby dała ci dwie ręce, e, opowiedzieć jej jakąś historię, że jak pod tym drzewem zrobisz, zrobisz zrobisz pewną rzecz, to spełni się jej życzenia, tylko musisz pomyśleć życzenia w trakcie tego, bardzo tak sobie je wyobrazić mocno, ona dobrze, fajnie, daj ręce i robisz jej takie dwa na przykład obrociki, nie? Więc taka sytuacja. Nawet, nawet fajnym by było, wiesz, na rowerze, mówisz, żeby weszła na ramę i ją przewozisz na, na ramię, na, na rowerze, to też jest takie fajne, nie? Więc takie triki możesz zastosować i jakby stosując powoli te etapy, ty po prostu będziesz zmieniał myślenie kobiety. Też potrzebujesz oczywiście na to czasu, no bo jeśli ty jesteś przyjacielem z kobietą już x lat, x czasu, x miesięcy, no to też nie jest tak, że ona w ciągu tygodnia stanie, będzie w tobie zakochana. Natomiast tak czy inaczej, dając jej czas i robiąc te na przykład rzeczy oraz rzeczy, o których zaraz ci powiem, ty, ona po prostu konsekwentnie zmienia myślenie o tobie, o waszej relacji, zaczyna po prostu czuć ten pociąg seksualny do ciebie. Oczywiście ona na początku będzie się przed tym wzbraniać. Ona na początku w ogóle nie będzie tego czuć, potem będzie delikatnie to czuć, będzie się przed tym wzbraniać, będzie sobie myśleć, że nie, no przecież to jest mój przyjaciel, nie, nie, nie możemy czegoś takiego robić, ale te emocje będą po prostu silniejsze od niej, tak? Ty oczywiście nie możesz jej dawać żadnych znaków, że ty chcesz tego związku, chcesz tego jej relacji. Nie, ty masz działać z czysto poziomu tego seksualnego, czyli masz być jak przyjaciel, ale dokładać jeszcze tą seksualność, nie? To jest ważne. E, I tyle. E, no i tyle. E, no i, i raz właśnie, raz z czasem te myślenie będzie powoli, powoli się na twój temat zmieniało. Następnie, kiedy będzie już odpowiedni ku temu moment, wprowadziłeś te wszystkie rzeczy, o których Ci mówiłem, o, trwa to jakieś określonej liczbę czasu, zawsze kiedy się z nią spotykasz, jakąś seksualność wprowadzasz, to jest mega, mega ważne, to Ty po prostu stosujesz tak, później na przykład tekst zmieniający zasady gry. Ehm, czyli mówisz na przykład jej coś takiego, tylko najbardziej, najlepiej w takiej komfortowej sytuacji, w komfortowym miejscu, może na przykład jesteś u niej lub u Ciebie, może coś wspólnie sobie gotujecie i mówisz na przykład tekst taki, słuchaj Karolina, mam do Ciebie pytanie, a myślisz, że tak czysto hipotetycznie, moglibyśmy być kiedyś razem? I ona tak się na ciebie pewnie spojrzy, weź, przestań, co ty gadasz, nie? Ale nieważne, bo ty już zasiałeś w jej głowie ziarno, taki pomysł, nie? Gdzie wcześniej i tak wprowadziłeś te rzeczy, plus tej myślenie cały czas się w kierunku do ciebie zmienia, nie? Potem oczywiście też możesz stosować raz na jakiś czas teksty, właśnie nawet teksty mówiące, że no, ale ty, ty to mi się podobasz, wiesz? Podobasz mi się jako kobieta. Jeszcze jakiś czas temu patrzyłem na ciebie jako e, zwykła e, ziomalka. E, nawet szczerze bekę miałem z ciebie czasem, e, ale Ale teraz jakoś tak inaczej się ubierasz, bardziej tak kobieco, nie wiem, czy ty jakichś feromonów stosujesz, o co chodzi, co, co ty robisz, kobieto, nie? Nawet coś takiego, nie? Albo mówisz, no podobasz mi się, powiem ci szczerze, że gdybym nie był twoim przyjacielem, no to bym, e, bym rzucił cię na to łóżko e, i, i tak dalej, nie? To jest spoko, e, ta, takie, tego typu rzeczy możesz jej mówić, tak samo e, wspólne spanie po imprezie. Pamiętaj, że ty właśnie, tak jak mówię, Zaowocuj wspólne, wspólne pójście do klubu we dwoje, najlepiej, żeby nikt wam nie przeszkadzał, tylko we dwoje, najlepiej też do jakiegoś klubu, do którego nie chodzą wasi znajomi, żebyście byli tylko ty i ona. No i co? No i po imprezie wproś się do niej. Może albo zaproś ją do siebie na noc, chociaż może być tak, że ona nie będzie chciała, ale najlepiej wproś się do niej. Wproś się do niej, powiedz, że coś tam musisz i tak dalej, że, nie, że u siebie to nie. Wproś się po prostu do niej na nocowanie, tak? E, ponieważ mm, ty pamiętaj też, że jako przyjaciel masz większe przyzwolenie na to, więc dla niej to nie będzie problemem. Powiesz, że tam położysz się na kanapie, a kiedy już tam będziesz, to się wtryń normalnie do niej na łóżko i mówisz, dobra, nie będę spał razem, daj spokój, tutaj się prześpię z tobą. I śpisz sobie z nią razem w łóżku, ewentualnie możesz ją właśnie coś tam przytulić, e, dobra, chodź się przytulimy i po prostu e, się do niej przytulisz, e, albo możesz ją właśnie tak po buźce pomiziać, nie? I tak dalej, i tak dalej. E, rano, nie wiem, może jakieś śniadanko, w majtkach sobie samych pochodź, e, czyli troszkę jak taka para się zachowujcie i tak dalej. No i stosując właśnie tą strategię, dając jej czas, ty właśnie staniesz się, wyjdziesz z tej relacji friendzone, więc myślę, że fajne, fajnie to Ci wytłumaczyłem, myślę, że fajne tipy Ci dałem. Jeśli Ty masz coś, co mógłbym dodać, albo coś, czego nie powiedziałem, albo jak masz jakąś swoją metodę na wyjście z friendzona, napisz w komentarzu, chętnie przeczytam i chętnie się do tego odniosę. I wtedy będziesz właśnie postrzegany jako seksualnie wartościowy facet, ona zacznie coś do Ciebie czuć, ona zacznie czuć do Ciebie seksualne emocje, seksualne pożądanie, w międzyczasie oczywiście jeszcze możesz chodzić na jakieś randki, znaczy na spotkania, tak, spotkania przyjacielskie i Ty ją na przykład zabierzesz na, nie wiem, na jakąś strzelnicę, na gokardy, czy coś tego typu. Ty jako jej przyjaciel wiesz, co ona robi, czego ona nie robi, co ona lubi, czego ona nie lubi, więc warto to wykorzystać. W międzyczasie oczywiście cały czas tą seksualność wprowadzasz i wtedy będziesz postrzegany tak, jak właśnie tego chcesz, czyli będziesz postrzegany jako seksualnie wartościowy facet, a z czasem emocje wezmą górę i się w tobie po prostu zauroczy, zakocha. Tak to po prostu wygląda. Jeśli Ci się podobał ten materiał, daj kciuka w górę, zasubskrybuj kanał, zapraszam do sprawdzenia innych moich treści. Natomiast jeśli Ty masz problemy w relacjach z kobietami, kobiety Ciebie odrzucają, nie umiesz jak z nimi pisać, mimo wiedzy, którą posiadasz, czujesz, że po prostu nie idziesz do przodu, a te Twoje problemy w relacjach z kobietami trwają już długi czas i zdajesz sobie przede wszystkim sprawę z kosztu alternatywnego, czyli tyle, ile tracisz, nie rozwiązując tego problemu, czyli że tracisz czas, pieniądze, bo może wydajesz na jakieś kursy, na jakieś randki, które do nikąd nie prowadzą, tracisz poczucie własnej wartości, pewności siebie, ciągle jesteś sam, masz dosyć bycia samemu, nie wiem, na jakichś imprezach rodzinnych, czy to, że nawet nie masz jakiej dziewczyny zaprosić na wesele, masz tego dosyć, nie chcesz to zmienić, chcesz to zmienić przede wszystkim i sobie zdajesz sprawę z tego kosztu, umów się, przede wszystkim możesz umówić się ze mną na rozmowę jeden na jeden, darmowa rozmowa do niczego nie zobowiązuje, na niej sprawdzę, jakie są Twoje problemy, z czym się aktualnie zmagasz, gdzie leży ten problem, ja Ci powiem, gdzie ten problem leży, dam Ci też plan, co możesz z tym zrobić, no i tyle. Darmowa rozmowa, myślę, że fajnie, fajnie z tego skorzystać, bo, no bo po prostu, nie? Zapraszam również do odebrania prezentu, nagranie mojej rozmo- moich rozmów z kobietami, dzięki którym umawiam cztery randki tygodniowo z dziewczynami dziesięć na dziesięć. Jest to za darmo. Zapraszam na mojego Instagrama oraz do sprawdzenia opinii też o mojej współpracy ze mną. Wszystko znajdziesz w opisie pod tym wideo. To było na tyle. Dzięki bardzo. Cześć.